W tym odcinku porozmawiamy o designie. Dowiecie się, czy Polacy mieszkają ładniej, czy coś się zmieniło, jeżeli chodzi o wystrój polskich wnętrz na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat. Za chwilę poznacie panią Annę i pana Krystiana, którzy z powodzeniem prowadzą nine design, bardzo znany sklep internetowy, a także warszawski showroom, w którym znajdziecie przepiękne rzeczy dotyczące wystroju i aranżacji wnętrz. Zapraszamy. Dzień dobry, zaczynamy od części typowo produktowej, więc nie mógłbym za- zacząć inaczej niż zadać pytanie o to, czy na przestrzeni tych dziesięciu lat, od kiedy Państwo prowadzą swój sklep internetowy i warszawski showroom, Polacy zaczęli mieszkać odważniej i zaczęli mieszkać dużo ładniej?
I jedno i drugie. Na pewno Polacy mieszkają dużo, dużo ładniej, na pewno też odważniej. Na pewno wynika to też nie tylko i wyłącznie z tego, że są coraz bardziej świadomi i, i mają większy wybór, ale też wynika to z tego, że coraz częściej korzystają z architektów. Mhm. I to architekci ewidentnie wykonują taką pracę e, ciężką, bo również i edukac- edukacyjną. E, Z jednej strony nie tylko pomagają urządzać nowe, piękne, inne wnętrza, ale też pokazują, e, jak żyć e, ładnie, harmonijnie i z jakich produktów korzystać, aby no, spełniały one wszystkie oczekiwania i żeby te wnętrza nasze były inne niż jeszcze dziesięć czy piętnaście lat temu.
No właśnie, bo widzimy taki trend, że nawet w telewizjach mainstreamowych, w głównych pasmach telewizyjnych pojawiają się różnego rodzaju programy telewizyjne pomagające jakby urządzić się, nieważne jakim kosztem, bo, bo nie każdy musi korzystać mhm.
Mhm. Tak, metamorfozy, tak, tak.
z tych marek premium, ale pomagające urządzić się coraz, coraz odważniej. Pytanie, na ile, tak jak pani zauważyła, że to jest duże wsparcie architektów wnętrz, na ile sami Polacy, którzy sami, sami siebie biorą za, za, za meta, metamorfozę swojego mieszkania, też mają dobry pomysł, a na ile czasami widzi pani, jakie produkty dodają do koszyka i, i, i trochę się pani łapie za głowę, bojąc się, co z tego finalnie wyjdzie.
Powiem tak, kiedyś tak było. Faktycznie było tak, że um, zastanawialiśmy się, um, co w tym koszyku się znajduje i co ten klient wybrał, ale z drugiej strony przecież my to proponujemy, więc proponujemy rzeczy, y, które sami już wiemy, że nie wolno ich oceniać y, jako singli. Mhm. To jest y, produkt, który będzie inaczej zachowywał się w każdym innym wnętrzu i absolutnie nie oceniamy dzisiaj wyboru produktów, dlatego że wiemy, że ktoś, kto je wybiera, ma pewną wizję i pewną ideę, dlatego bardzo fajnie e, współpracuje się z klientami, e, pokazując im mnóstwo inspiracji. Często jest tak, że produkt oderwany od kontekstu będzie mógł być nawet kiczem, A włożony i zaaranżowany we wnętrze, które ma ideę, które spełnia oczekiwania i wizję lokatora, nabiera całkiem innego charakteru i staje się niesamowitym produktem.
Organizują Państwo również spotkania tak. y, dla projektantów, dla architektów wnętrz i również dla, dla klienta końcowego, który może się trochę nauczyć o tym, jak y, podejść do projektowania, projektowania własnych wnętrz. Czy to takie edukowanie i wychowywanie sobie, mówiąc trochę mniej elegancko, klientów rzeczywiście skutkuje tym, że ten, ten smak i, i, i poziom produktów, które wybierają, rośnie? To jest taka praca od podstaw, która owocuje?
Pierwsza rzecz, którą bym tutaj podkreśliła, to jest tak, że my nikogo tutaj nie wychowujemy i sami, korzyst- sami organizując te wszystkie spotkania, wydarzenia, spotykając się z architektami. Nine Design jest niesamowitym miejscem, dlatego że jest ogromna przestrzeń, jest każdy pokój inny i też mamy taką możliwość, kiedy architekci spotykają się tutaj ze swoimi klientami i my wszyscy uczymy się od siebie. To jest tak, że nie tylko Nine Design i my jako właściciele czy, czy nasi styliści proponują klientowi rozwiązanie. My sami czerpiemy od architektów i też od klientów wiedzę, co my powinniśmy w naszym salonie posiadać i szukamy odpowiedzi na ich potrzeby. Ale często jest tak, że to klient nam podpowiada na końcu, co do niego trafia, a co nie. I my musimy z jednej strony pełnić taką rolę jako salon wnętrzarski, żeby pokazywać nowe idee, pokazywać nowe rozwiązania, pokazywać, pokazywać nowości, czy w ogóle inny kontekst i inne inspiracje, ale ostatecznie to klient decyduje, mhm. czy on to kupuje, czy nie.
Właśnie, trochę Pani wyprzedziła moje pytanie, bo chciałem zapytać, czy na przestrzeni tych dziesięciu lat zmieniła się również Pani odwaga pod kątem tego, jakie produkty dobiera do asortymentu, który pokazuje, lub czy to na stronie internetowej, czy to, czy to w showroomie. Czy rzeczywiście było tak dziesięć lat temu, że na przykład coś się Pani podobało, ale mówi nie, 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 Polacy, Polacy tego nie kupią, nie znajdę na to klienta, a teraz już rzeczywiście jest... jest...
Dzisiaj mam znacznie większą odwagę. Prawdą jest, że faktycznie kiedyś bardzo mocno kierowałam się tym, co spotykam w polskich wnętrzach i co klient kupi, ale później zobaczyłam, że tak naprawdę my też pokazujemy nowe trendy, my też inspirujemy i często jest tak, że bardzo odważnie, bardzo odważnie przywożę pewne rozwiązania z zagranicy, czy podejmujemy współpracę z producentami, którzy na początku mogą być wielką zagadką, o matko, co to jest, co to jest za produkt w ogóle, gdzie ja to wstawię, a później się okazuje, że dzięki takiej umiejętności pokazania tego w naszym chociażby wnętrzu, tu w Nine Design, zaaranżowania tego odpowiednio ze sobą, otwieramy klientom oczy i mówią, o Jezus, faktycznie, jakie to jest super. I takich przykładów mam mnóstwo. Od dziesięciu lat nazbieraliśmy ich naprawdę mega dużo, dlatego że kiedyś urządzało się te wnętrza inaczej, celowało się w takie rzeczy dość oczywiste, znane, w proste rozwiązania, a dzisiaj sięgamy bardziej też po emocje i te emocje staramy się też w tych produktach przekazywać i po takie produkty sięgać.
A wracając jeszcze do pytania, jak się zmieniła jakość mieszkań i, i domów, w których mieszkają Polacy, mając doświadczenie właśnie z wielu y, zachodnich rynków, na których muszą Państwo bywać ze względu na to, żeby te nowinki śledzić, jak wypadamy na tle, y, czy to krajów zachodniej Europy, czy to ogólnie na tle świata?
Faktycznie jeżdżąc po um, chociażby sąsiadach naszych zachodnich, um, jesteśmy um, bardzo, bardzo blisko tego, żeby wkrótce dogonić te wnętrza. Um, Przestaliśmy już urządzać um, kuchnię na wysoki połysk. Um, Odchodzimy od tego lakierowanego M D F-u, który naprawdę święcił triumfy przez wiele lat. I okej, to był jego czas, jak ze wszystkim, co jest w modzie. Dziś coraz częściej klient widzi, że mm, tu nie chodzi o to, żeby stworzyć wewnątrz muzeum. Nawet jeżeli kocham styl minimalistyczny, to jednak coraz częściej klient, e, mieszkaniec danego miejsca chce przemycić w tym wnętrzu siebie. I ewidentnie ja jestem wielką fanką takiego stylu. E, miałam przyjemność mieszkać też jakiś czas e, temu w pięknych wnętrzach w Niemczech. Bywam też we Francji, która mnie też bardzo mocno inspiruje, a najbardziej też Holandia, która jest takim stylem absolutnie mi bliskim, gdzie faktycznie tam nikt nie przykłada takiej uwagi do wszystkiego, które, co ma do siebie pasować, idealnie pasować, tylko łączenie różnych stylów i stworzenie z wnętrza miejsca przyjaznego jego mieszkańcom. To nie ma być muzeum, to ma być po prostu dom. Ciepły, fantastyczny, miły dom.
Co w Pana oczach dała firmie nagroda, którą na początku tego roku otrzymali Państwo w Chicago? Czy jest to docenienie tego, jak umiejętnie łączą Państwo showroom i sprzedaż offline, sprzedaż tradycyjną z, ze sprzedażą internetową?
Nagroda, którą otrzymaliśmy, jest pierwszą nagrodą przyznaną w tej formie przez jury w Chicago. Nine Design otrzymało ją za umiejętne połączenie sprzedaży stacjonarnej ze sprzedażą internetową. Myślę, że to jest dla nas, dla Nine Design olbrzymi sukces, bo tak naprawdę na, na biznesie e-commerce'owym znamy się od dziesięciu lat. Natomiast cieszy nas to, że, że, że jury doceniło też fakt, że z takim sukcesem prowadzimy też sklep stacjonarny i Myślę, że tutaj udało nam się umiejętnie połączyć podróż klienta przez, przez sklep internetowy z zaproszeniem go do tej przestrzeni, którą stworzyliśmy w Warszawie. I no, myślę, że to jest olbrzymi sukces nine design, także dlatego, że to jest pierwsza nagroda, która w tej formie, w tym formacie została, została przyznana.
Dużo trudniej jest sprzedać czy to meble, czy to akcesoria wyposażenia wnętrz klientowi przez internet, niż klientowi, który pojawia się tutaj w stacjonarnym salonie?
Gdyby zadał Pan to pytanie dziesięć lat temu, pewnie odpowiedziałbym inaczej. dziesięć lat temu, kiedy zaczynaliśmy, w internecie praktycznie nie mieliśmy konkurentów. W związku z tym klienci byli zachwyceni możliwością zakupu mebli, w tym rzeczy naprawdę gabarytowych, w internecie. Dzisiaj konkurujemy pewnie z trzystu sklepami i z pewnością sam, sama dostępność towaru sprawia, że sprzedaż w internecie jest tak samo trudna jak sprzedaż stacjonarna, a, a przecież wiemy, że póki co jeszcze w internecie nie można dotknąć materiału, żeby ocenić jego fakturę czy, czy miękkość, miękkość chociażby sofy, na której siedzimy.
No tak, ale dziesięć lat temu z drugiej strony jakby ludzi kupujących przez internet było dużo mniej, zwłaszcza jeżeli mówimy o produktach premium. W ogóle istnieje cały czas taka teoria, że produkty premium są bardzo trudnymi produktami do sprzedaży kanałem internetowym, bo często korzystają z nich klienci, którzy wolą jednak kupować w sposób stacjonarny, nawet jeżeli ta cena nie jest tak atrakcyjna, bo cena często nie gra tam kluczowej roli. Jak na to patrzycie ze swojej perspektywy, gdzie rzeczywiście wiele produktów, wiele marek, które są dostępne w asortymencie, są uznawane za marki, marki premium? Czy to nie stanowi jakiejś blokady, jeżeli chodzi o sprzedaż internetową i ludzie częściej nie sięgają po jednak produkty na przykład zdecydowanie tańsze?
Produkty premium to była zawsze nasza mocna strona, od nich zresztą rozpoczęliśmy budowę naszego asortymentu. Natomiast zdecydowanie jest tak, że większość produktów z górnej półki łatwiej sprzedaje się stacjonarnie, za jednym wyjątkiem. Nie dotyczy to ikon designu. Ikon designu, które można zobaczyć na targach w Mediolanie czy w Paryżu, które są od, od niedawna czy od, od, od kilku lat z sukcesem wykorzystywane przez architektów wnętrz w swoich projektach. I te akurat produkty sprzedaje się relatywnie łatwo, dlatego że one są już znane. Dużo trudniej sprzedaje się produkty pod marką własną, co też robimy, dlatego że one muszą się najpierw obronić, muszą zbudować sobie rynek, stąd ich sprzedaż jest zupełnie inna. Natomiast bardzo, bardzo pomagają nam w tym architekci, z którymi współpracujemy. I to tak naprawdę ich zasługą jest umieszczanie produktów w, w projektach, które później nabywają klienci online czy stacjonarnie.
Czy z perspektywy ostatnich dziesięciu lat, poza tym, że przybyło dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć konkurentów, odnosząc się do tego, że powiedział pan, że teraz jest trzysta sklepów z meblami, czy coś jeszcze zmieniło się tak w bardzo znaczący sposób na rynku e-commerce'owym w Polsce, co może utrudniać yy, działania? Wiemy, że były różnego rodzaju zmiany, zmiany prawne. Polacy przyzwyczaili się też do zakupów internetowych. Czy to wpływa w jakikolwiek sposób negatywnie na działalność internetową, czy jednak fakt, że coraz więcej osób tych zakupów online dokonuje, to jednak rekompensuje to, że, że nie jest to taki łatwy proces jak kiedyś?
Rynek e-commerce w naszej branży, czyli w branży mebli i oświetlenia, rośnie bardzo dynamicznie i ja nie obawiam się, żeby ten proces kiedykolwiek się zakończył. Natomiast oczywiście jak każda branża zmagamy się z, z pewnymi trudnościami czy ograniczeniami. I myślę, że dzisiaj największym wyzwaniem jest, tak jak zresztą dziesięć lat temu, logistyka. Nasze towary są bardzo wrażliwe w transporcie i przygotowanie ich do wysyłki zajmuje naprawdę dużo czasu i pochłania też dodatkowe środki, chociażby w kontekście materiałów, które musimy wykorzystać, żeby towar zamówiony w Warszawie bezpiecznie dotarł do Rzeszowa czy, czy Szczecina, czyli ponad trzysta czterysta kilometrów stąd. Regulacje prawne, o których Pan mówił, dotyczą nas tak samo jak, jak innych przedsiębiorców i właściwie dzisiaj nie stanowią dla nas żadnej bariery, a wręcz ułatwiają nam sprzedaż online, dlatego że pokazują, że, że te, te ryzyka związane z zakupem, z zakupem mebli, lamp czy dodatków są niewielkie. Każdy ma prawo zwrotu towaru w ciągu czternastu dni. My w nine design przedłużyliśmy to nawet do, do trzydziestu dni. Stąd kupowanie jest bezpieczne, dlatego że z perspektywy konsumenta taki towar zawsze może zostać zwrócony.
A pod kątem reklamowym, jak to się zmieniło przez dziesięć lat? Bo dziesięć lat temu rzeczywiście pamiętam czasy, kiedy startowaliśmy jako Traffic Trends, to wypozycjonowanie sklepu to była kwestia dwóch, trzech miesięcy. Teraz nowy sklep, wiadomo, że po dwóch, trzech miesiącach to może pomarzyć o jakimkolwiek ruchu. Nikt nie myślał jeszcze o social media, prawie żaden sklep nie prowadził swojego bloga. Teraz widzę, że jesteście aktywni zarówno w kanałach facebookowych, instagramowych, prowadzicie bloga na swojej stronie. Jak to się zmieniło z perspektywy osoby, która jest odpowiedzialna za generowanie sprzedaży i wzrost sprzedaży? Jak do tego wzrostu sprzedaży właściciel sklepu może się dołożyć pod kątem i kreatywnym, i wykonawczym?
dziesięć lat temu internet, jak pan doskonale wie, w kontekście reklam wyglądał zupełnie inaczej. Chociażby ze względu na konkurencję, która dzisiaj jest znacznie większa na rynku reklamowym.
AdWords nie kosztował, nie kosztuje dzisiaj tak jak kiedyś kilka lub kilkanaście groszy, tylko nawet do kilku, kilkunastu złotych. W związku z tym koszt reklamy jest znacznie większy. Dzisiaj planując budżet marketingowy trzeba to zrobić zupełnie inaczej niż wtedy, kiedy my zaczynaliśmy. My wtedy właściwie przeznaczaliśmy kwotę X i ona zawsze się spinała. Zawsze mieliśmy wystarczającą konwersję. Dzisiaj, porównując konwersję do czasów, kiedy zaczynaliśmy, no, widzimy jej spadki, co wynika, tak jak już mówiłem, z dostępnością produktów podobnych, czy w ogóle mebli oświetlenia w internecie u naszych konkurentów. Dodatkowo też wiemy, że Google bardzo mocno zmienił swój sposób podejścia do, do pozycjonowania i do tego, w jaki sposób można to robić. Ważną metodą na, na pozycjonowanie jest po prostu budowanie treści organicznych, prawdziwych, które odnoszą się do, do realnych problemów, do pomysłów, do, do, do branży, do tego, co robimy. Nikt już nie buduje zaplecza w postaci linków i, i w ten sposób próbuje sztucznie wypozycjonować witryny. To jest oczywiście dużo droższe, dużo bardziej czasochłonne, ale też odzwierciedla potrzeby internautów.
Na koniec pytanie może trochę przewrotne i nie tak reklamujące firmę jak, jak te wcześniejsze, ale takie też musi paść. Co prawda najlepiej, że każdy człowiek uczy na własnych błędach, ale może ktoś wyniesie jakąś lekcję z naszej rozmowy. dziesięć lat prowadzenia biznesu internetowego, sprzedaży online, bardzo y, taki atrakcyjny bagaż czasu, którego większość właścicieli sklepów może, może pozazdrościć. Jakie błędy uniknąłby pan, gdyby mógł pan cofnąć czas i, i, i coś zmienić w swoim zachowaniu, jeżeli chodzi o ten czas, kiedy nine design było tworzone lub kiedy rozwijało się przez te ostatnie lata?
Myślę, że tych błędów było całe mnóstwo i my popełniamy je do dzisiaj. Najważniejsze jest w branży e-commerce, nie tylko naszej, ale właściwie w, w każdej sprzedającej dowolne produkty jest szukanie lepszych rozwiązań na to, co istnieje. Testy A B, które wydają się być dzisiaj standardem, to powinien być nasz chleb powszedni. Zawsze każdy proces można zorganizować inaczej. Gdybym mógł cofnąć czas, to prawdopodobnie z tym bagażem doświadczeń i wiedzy szybciej zrealizowałbym projekty, pomysły, które wcześniej wydawały się nonsensowne. Wszystkie projekty związane z budowaniem tej świadomości na początku podróży klienta w, w, poprzez lejek sprzedażowy, Nie można od razu sprzedawać towaru. Najpierw trzeba go w odpowiedni sposób pokazać i zainspirować klienta możliwościami jego wykorzystania.
A jaka innowacja będzie królowała w branży mebli, wystroju wnętrz w najbliższych latach? Co się takiego pojawi w internecie? Widziałem jakieś projekty zagraniczne, gdzie można sobie meble rozciągać, powiększać, tak żeby wypracować taki rozmiar sofy czy kanapy, jaki, jaki nas interesuje. Różnego rodzaju takie wciągające do, do, do pewnej rozszerzonej rzeczywistości klientów. Wy to robicie, pokazując w bardzo interaktywny sposób swój showroom. Co będzie kolejnym krokiem?
Mieliśmy okazję testować narzędzie, które rzeczywiście pozwala w rozszerzonej rzeczywistości przymierzać wybrane meble do własnych wnętrz. Czy kiedykolwiek uda zastąpić się architekta, projektanta wnętrz aplikacją? Myślę, że nie, dlatego że mm, nawet najbardziej zaawansowane narzędzia nie są w stanie rozpoznać naszego charakteru, naszych potrzeb i to czyni architekt właściwie na, na samym początku rozmowy z klientem, kiedy chce go poznać. Oczywiście w zakresie podstawowym już dzisiaj są narzędzia, które pozwalają klientowi dopasować wnętrze, a bardziej mebel, wybrany mebel do wnętrza. Jestem przekonany, że te aplikacje niebawem staną się bardzo powszechne. To nie jest prosty zakup. To jest coś, co sprawia, że jesteśmy trochę inni i rozwój sztucznej inteligencji jeszcze nie jest na tym etapie, żeby, żeby mógł powiedzieć z jakimś prawdopodobieństwem, że będzie to dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia lat. Jest to jakiś kierunek, wszyscy o tym rozmawiamy, ale to jeszcze nie ten czas.